A nie, to jest deck opening, więc nie ma co nagrywać.
Ale wiesz, jakie tu będzie odświeżanie?
Lewe. Nie. Uhu, Atomowe Ohayo, z tej strony Ramroyd Deloro, witajcie na moim kanale. Dzisiaj w Retrograniu gramy w Super Froga na Amigę. Tutaj się zrobi, tutaj nie będę nic mówił, bo będą cięcia i w ogóle, więc może nawet zatrzymać filmik, żeby móc zrobić od razu skipa do startu jak już, bo się wczytuje.
I...
Wiesz, mniej pamięci zużyjemy, a na przykład będzie kilka filmików. Ładowanie! Ale fajne odświeżanie, woohoo! Gramy księciem, którego zamieniono w żabę i musi ocalić księżniczkę. Level pierwszy! Jesteśmy żabą! Zbieramy monety! Jabłuszka, owoce, skaczemy nad dziurami. O nie, niebieski glut nas rani! Niebieski glucik, piłeczka, która poskakuje w miejscu i nic nie robi, nas zabija. A teraz szybkość i spowolnienie. O, uwaga na jeża, jest niebezpieczny. O, grzybek? Poddeptamy grzybka, nie, o. Bang, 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 jak Mario. Więcej monet! Skaczemy nad kolcami, nie dajmy się zabić. Monety, pieniądze! Pieniądze to życie! Złapmy, może szybko skończę ten etap. O, nie doskoczę. A! Pająk, ślimak, nie, nie pająk. A, pszczoła. Pszczoła mnie zraniła. O nie, następna pszczoła, zbieramy pieniądze. Nie chcemy dać się zabić pszczołom. O, jabłuszko, Apple. Reklama Billa Gatesa. Nie, sorry, ale to Steve'a Jobsa. Czy tutaj był secret? Tu był secret. Yeah, secret. Pieniądze. Trampolina w górę. Yeah. Zbieramy więcej jabłek. A teraz turbo i skaczemy. 26 monet i będziemy mogli ukończyć etap. Zbierać monety, zbieramy monety. Intensywna akcja, super grafika 3D, HD, Full HD, 4K. Super szybkość! Au, glut. Szybko kończymy etap. Kończymy etap i koniec. Uhu. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o super gameplay. Tu był Ramroyd. Wiecie co robić, szerujcie, rozdawajcie znajomym, a ja się żegnam. Atomowa łapka i wracam na Pyrkon!